Za początek dziejów polskiego sportu uznaje się rok 1867. Wtedy to założone zostało Towarzystwo Gimnastyczne Sokół, wówczas w znajdującym się w Polsce Lwowie. Jakieś kilka lat po klęsce powstania styczniowego. Pierwszym sportowcem nie był zatem ani Zawisza Czarny, ani Hieronim Pawłowski, który w 1828 roku na Parku Saskim zabawiał gawiedzi pokazami biegu do tyłu. To oczywiście kwestie umowne, kiedy tak naprawdę należy doszukiwać się zalążków prawdziwego sportu. Zresztą takie definiowanie, kopanie w historii tak naprawdę nie ma żadnego znaczenia. Z historycznego punktu widzenia istotne natomiast jest, jak bardzo sport zmienił się w ciągu tych 100-150 lat. Łąki zamieniły się w piękne korty, boiska, zwykłe szmaty do biegania to dziś różnokolorowe stroje, z systemami których możliwości nie znają nawet sami sportowcy. A co najważniejsze, obecnie sportowe zmagania to, nie ukrywajmy, czysty biznes. Biznes, który ewoluował z zabawy, czegoś w rodzaju prestiżu, a w polskim przypadku te 100 lat wstecz z chęci oderwania się od zawalonych budynków, brudu ulic, zapomnienia o skutkach, które niesie za sobą wojna. Długie, niemilknące brawa nagradzają czyn tych, którzy, będąc w gorszej pod każdym względem sytuacji, potrafili rzucić na szalę wyższe walory moralne, większą wolę zwycięstwa, większe zdecydowanie, więcej odwagi. Tak pisała prasa po zwycięskim meczu polskich szablistów z Amerykanami na Igrzyskach Olimpijskich w Los Angeles. Jak czytamy na ramach serwisu Sportowcy dla Niepodległej, dla brązowego medalisty, kapitana Władysława Dobrowolskiego nie było to ani pierwsze, ani najważniejsze zwycięstwo w życiu. 12 lat wcześniej, podczas wojny z bolszewikami, ten sam Dobrowolski wraz ze swoim oddziałem stoczył heroiczny bój w obronie niedawno odzyskanej niepodległości. W trakcie wojny polsko-bolszewickiej Dobrowolski służył w 6. Pułku Piechoty Legionów w Wilnie. Brał on m.in. udział w manewrze polegającym na uderzeniu przez 4. i 3. Armię Polskiego Frontu Środkowego w skrzydła i tyły Frontu Zachodniego wojsk bolszewickich podchodzących pod Warszawę. Jak się okazało, była to akcja niezwykle istotna, wpływająca na dalszy przebieg wojny. Doprowadziła bowiem do rozbicia wroga. Bolszewicy z podkulonym ogonem musieli dokonać odwrotu. Swój militarny heroizm Dobrowolski przeniósł na sportowy plac. W 1927 roku Dobrowolski związał się z sekcją szermierki AZS Warszawa. Jego zapał w dążeniu do celu i wojskowa dyscyplina doprowadziła go do Igrzysk Olimpijskich w Los Angeles. W skład olimpijskiej drużyny szablistów wchodzili ponadto Tadeusz Friedrich, Leszek Lubicz-Nycz, Władysław Segda i Marian Suski. Rozgrywki potoczyły się w taki sposób, że ostateczne starcie przyszło Polakom stoczyć z gospodarzami igrzysk. Jak podkreślali dziennikarze, naprzeciw Polaków stanęła drużyna u szczytu formy, która postawiła wszystko na jedną kartę. Moment oczekiwania, ważenia na szali myśli i czynów, a potem błyskawica.
To Polak zadał cios. Na nic parada. Amerykanin sam zdejmuje maskę i składa rycersko gratulację zwycięzcy spotkania i meczu. Relacjonował triumf Polaków Przegląd Sportowy. Był to jeden z najbardziej efektownych polskich comebacków w historii igrzysk, oparty na walce do ostatniego tchu, tak samo jak podczas wojny z bolszewikami. Co ciekawe, Dobrowolski był także protoplastą gimnastyki radiowej. Dzięki ćwiczeniom w radiu zachęcał do wspólnej gimnastyki w celu utrzymania zdrowego trybu życia, tak jak dziś robi to, załóżmy, Ewa Chodakowska. Przed śmiercią Dobrowolski był wielokrotnie odznaczany, m.in. Krzyżem Srebrnym Orderu Wojennego Virtuti Militari, Krzyżem Niepodległości, Krzyżem Walecznym, Medalem Pamiątkowym za wojnę 1918-1921 i Medalem Dziesięciolecia Odzyskanej Niepodległości. Należał do starej gwardii sportowców, których wojna uczyła walczyć. Cnoty, które zdobył na polu walki, przeniósł na boisko sportowe. Dawał przykład, jak należy w dżentelmeński sposób walczyć do ostatniego tchu, z ambicją i najwyższą odwagą. Pisano we wspomnieniu o Stefanie Locie. Lot to nieskazitelna postać polskiego sportu, aktywny uczestnik wojny polsko-bolszewickiej, którego wyczyny były źródłem powstania wielu legend. Stefan Lot to wzór jednostki, która dzięki wojskowemu etosowi święciła sukcesy także w sporcie. W jego przypadku w głównej mierze była to piłka nożna lub, jak kto woli, zapożyczony z angielskiej terminologii futbol. W Polonii Warszawa, ukochanym klubie. Przed karierą w zespole Czarnych Koszul, jak potocznie nazywany jest zespół Polonii, Lot zasłynął niezwykle bohaterską postawą podczas wojny polsko-bolszewickiej. W jednej z akcji miał on przedostać się na terytorium zajęte przez bolszewików na lewym brzegu Dniestru i zdobyć informacje o ich sytuacji. Baza Rosjan była bardzo silnie obsadzona. Pomimo tego przeprawia się przez nią i przenika na 5 kilometrów w głąb nieprzyjacielskiego terytorium. W powrotnej drodze wziął do niewoli placówkę rosyjską w sile 7 ludzi i zdobył jeden karabin maszynowy. Od jeńców uzyskano sporo wiadomości o sile i rozmieszczeniu Rosjan. Tak natomiast opisywane są jego wyczyny podczas Bitwy Warszawskiej. Porucznik Lot z częścią oddziału rusza wprost na Hulowce. Śmiałym uderzeniem zdobywa część taborów, bierze jeńców i zmusza oddział eskortujący do ucieczki za Choryń. Kiedy zorientowany wreszcie przeciwnik rusza naprzód, by odbić tabory, porucznik Lot pod osłoną karabinu maszynowego uprowadza zdobycz. Do niewoli wzięto 823 jeńców, w tym kilkunastu oficerów. Lot dowodził oddziałem, należąco ze zdobycznej dwukółki z krwawiącą nogą przestrzeloną w kolanie. Przestrzelone kolano nie przeszkodziło Lotowi w rozegraniu 181 spotkań w ekipie z Warszawy.
Miłość do sportu wzięła w tym przypadku górę. Był nazywany mózgiem Polonii. Jego zalety sportowe, jak i wielkie moralne były dla nas wzorem trudnym do naśladowania. To prawdziwy wzór sportowca dżentelmena. Pisano na ramach przeglądu sportowego. Oprócz kariery klubowej, Lot do swoich osiągnięć zapisze także występy w reprezentacji narodowej. Za swoje sukcesy na polu walki został uhonorowany Krzyżem Srebrnym Orderu Wojennego Virtuti Militari. Po śmierci prasa okrzyknęła go żywą tradycją pułku, dumą stolicy. Uznawany za najbogatszą i najpiękniejszą kartę historii polskiego sportu. Koszulkę z orłem wkładał aż w czterech jakże różnych dyscyplinach: hokeju na lodzie, lekkoatletyce, łyżwiarstwie szybkim, no i oczywiście w piłce nożnej. Czytamy w biografii Wacława Kuchara. Piłkarz, hokeista, lekkoatleta, łucznik, narciarz, a także dobrze prosperujący amatorski tenisista i bokser. Nie bez podstawy nazywano go najbardziej wszechstronnym sportowcem II Rzeczypospolitej. Na wymienianie osiągnięć Kuchara nie wystarczy kilkanaście minut, nawet godzina nie pomieściłaby sportowych wyczynów tego bohatera. Zresztą za jaką dyscyplinę sportu by się nie zabrał, święcił w niej ogromne sukcesy. Sportową miłością Kuchara była jednak piłka nożna. Aby pokazać fenomen talentu tego zawodnika, przytoczmy może jego futbolowe statystyki. Kuchar podczas trwania swojej kariery rozegrał 1126 meczów, zdobył w nich aż 1065 bramek, czyli więcej niż połowę wszystkich goli strzelonych w tych pojedynkach przez jego drużyny. Dla porównania Pele, legenda futbolu, kiedy kończył karierę, miał na koncie 1281 goli. Robert Lewandowski ma na swoim koncie obecnie liczbę 407 bramek. Niezwykła umiejętność znalezienia się w polu karnym pozwoliła Kucharowi na występy w reprezentacji Polski. Jak policzył, w barwach narodowych miał zaszczyt występować łącznie 25 razy. Dla Polski zdobył w sumie 5 bramek. W roku 1969 miesięcznik Piłka Nożna ogłosił konkurs na najlepszego piłkarza 50-lecia PZPN. Wacław Kuchar zajął w nim trzecie miejsce za Gerardem Cieślikiem i Lucjanem Brychczym. Jak twierdził Kuchar, w reprezentacji Polski znalazł się po raz pierwszy w 1920 roku. W tym samym czasie rozpętała się także wojna polsko-bolszewicka, w której piłkarz brał oczywiście czynny udział. Jego patriotyczne oblicze ujawniło się także w okresie plebiscytu na Górnym Śląsku w roku 1921. Razem z zespołem jeździli po Śląsku i ogrywali w piłkę doskonałe niemieckie drużyny. Niemcy doskonale wiedzieli, jak ważny jest sport dla podniesienia morale miejscowej ludności, ale nie spodziewali się, że będą mieli tak mocnego przeciwnika. Kuchar i koledzy mobilizowali polską ludność, jednoczyli ją wokół futbolu. Za zasługi dla Polski Wacław Kuchar został odznaczony m.in. Krzyżem Oficerskim Orderu Odrodzenia Polski oraz Krzyżem Kawalerskim Orderu Odrodzenia Polski.
Jeżeli interesują Was historie polskich sportowców, którzy podczas wojny zapisali się w kartach historii jako wzór bohaterstwa i patriotyzmu, zostawcie koniecznie kciuka w górę pod tym filmem. Jeżeli pobijemy rekord, być może zrobimy film o heroicznych atletach, powiedzmy z czasów II wojny światowej. Uwierzcie mi, że te historie jeszcze mocniej chwytają za serca. Zachęcam Was także do udostępnienia tego filmu, aby uczcić bohaterów roku 1920, a także do subskrypcji, aby nie przegapić podobnego typu materiałów. Historie i sylwetki sportowców pochodzą ze strony www.sportowcydlaniepodległej.pl, do której odwiedzenia też Was zachęcam. Do usłyszenia!